Na eska.pl na wideoczacie z Honoratą Skarbek. Cześć, Honey!
Cześć, witam wszystkich serdecznie.
Co u ciebie?
Bardzo dobrze, bardzo intensywnie, bardzo pracowicie, ale na szczęście już niedługo wjeżdżam na święta. Nie mogę się doczekać, ale jak na razie jeszcze wykorzystuję ten wolny czas na pracę.
Mhm. Bo u ciebie się pozmieniało w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Widzieliśmy się jakoś chyba w wakacje albo przed wakacjami.
Tak, tak.
Wtedy jeszcze było cicho sza, o nowym materiale.
Dokładnie. Wtedy jeszcze dopiero planowałam, a zaraz pod koniec wakacji zaczęłam już intensywnie pracę w studio, zaczęłam nagrywać nowy materiał.
A to proszę. Mhm.
Teraz już mniej więcej mamy skończoną płytę, wychodzi na początku nowego roku, wyszedł singiel, piosenka Lalalove, także dużo się dzieje.
Za chwilę, za chwilę Honey Lalalove. Ale po kolei, no bo to wydarzyło się w wakacje. Co sprawiło, że jednak stwierdziłaś, że dobrze, zrobimy to w 2013 roku?
No, ponieważ tak naprawdę rok 2012 był jeszcze spowity sukcesami w sabotażu, ale jeszcze nic nowego się nie już nic nowego się nie działo i ja nie mogę, a chciałam, bardzo, bardzo chciałam, nie mogę siedzieć na miejscu, nie mogę nic nie robić, dlatego doszłam do wniosku, że trzeba wejść do studia, nagrać kolejną płytę, nowy materiał, bo już mi się po prostu zaczynało troszeczkę nudzić.
A chciałaś? Mhm. No i w którym kierunku powędrowałaś?
Wydaje mi się, że ta płyta będzie bardziej dojrzalsza muzycznie, ponieważ ja też dojrzałam jako artystka i miałam tak naprawdę wgląd we wszystko i w muzykę, i w kompozycję, i teksty, czyli tak naprawdę całą muzyczną stronę, <clears throat> cała muzyczna strona zależała ode mnie, ja rzeczywiście byłam osobą decyzyjną i jestem bardzo zadowolona z tego, że rzeczywiście ta płyta jest przemyślana i mogę się z nią utożsamić.
Czyli to jest twoja płyta.
Tak, zdecydowanie jest to moja płyta, niemniej jednak nie jest to szczyt jeszcze takich moich artystycznych możliwości, bo wydaje mi się, że artysta też tak naprawdę z wiekiem nabiera takiego kunsztu swojego.
A ile ty masz lat? Przypomnij nam wszystkim, ile ty masz lat?
Który dzisiaj jest?
18 grudnia.
18? To za 5 dni kończę 20.
Mhm.
<laughs>
Wszystkiego dobrego w takim razie.
No właśnie, dzięki.
Na urodziny zrobiłaś sobie płytkę. No dobrze, Lalalove. Fajny numer?
<laughs> Wydaje mi się, że tak. Troszeczkę inny, niemniej jednak chyba okej.
To za chwilę posłuchamy.
Odbiór jest fajny.
Za chwilę posłuchamy.
<laughs>
Święta gdzie? W domu?
Tak, na szczęście w domu, jadę do domu, wracam do rodziców, także to będzie dla mnie największy prezent być z rodzicami, z bratem i z rodziną.
Wyjeżdżasz gdzieś? A Sylwester?
Sylwester na największym Sylwestrze tak naprawdę w Polsce, na Placu Konstytucji w Warszawie gram.
Występujesz!
Tak, na szczęście.
Proszę bardzo, w stolicy będą mieli okazję cię zobaczyć. No dobrze, zobaczyć się też będą mogli już za 19 minut na wideoczacie na eska.pl. Zapraszamy gorąco o 18:30.
Zapraszamy.
Honey. A już teraz Honey i jej nowe nagranie Lalalove. Mogę już? Już mogę?
Tak! <laughs>
Lista hitów numer 1 w Polsce. Premiera. Premiera.